Nowy ul. Ponieważ Dadant ma za duże korpusy i jak jest pełen miodu, to waży około czterdzieści kilo. No więc trudno po prostu udźwignąć, do tego potrzebna jest jakaś winda. Mój pomysł jest taki, żeby zmniejszyć te korpusy. I albo, tak jak tu jest, dwanaście centymetrów albo siedemnaście centymetrów. I w każdym korpusie powinien, powinny być wzierniki. Na targu można kupić takie do wycinania. I można to wyciąć, a z tej strony, tu, to można jak koszule, takie lepsze koszule, plastyk pakują, to ja z tego wziąłem i zrobiłem ten. I teraz zrobiłem te okienka, albo szybki, jak to się mówi. I teraz to zostawiam sobie i na zimę po prostu wkładam i w ten sposób ocieplam. Czy tutaj, czy tu, to jest obojętne. Ale w każdym razie ul powinien mieć wzierniki, dlatego że obserwujemy, co się z pszczołami dzieje i nie musimy grzebać, co tam w tych pszczołach się dzieje, co te pszczoły robią. Bo przychodzę, jak ja mam pięć dziupli, uli dziupli, to po prostu tylko spojrzę na wylotek do środka i wiem, i nie muszę grzebać. To mi upraszcza robotę, dlatego polecam. Do tych poprzednich, co pokazuję, pokazywałem na poprzednich filmach, po prostu kupiłem sobie tą pleksji w sklepach budowlanych i założyłem pleksy, ale to jest trochę za ciężkie. Jak już jest starszy pszczelarz, to trudności ma z udźwignięciem. No ludzie stosują windy, na korbkę podkręcają, przenoszą, ale po co się to męczyć, kiedy można gospodarować na węższych tych. I to jest ważne, te zierniki. Ale teraz co dalej? Zobaczcie, jak mamy ramkę. Mamy ramkę i wkładamy ją tak, może ja przybliżę trochę. Tu. To tutaj jest tylko odległość jednego centymetra. Widać tu jeden centymetr i tu jeden centymetr. Tego powietrza jest za, za mało.
Jak ja zostawię tak jak tu odległość na zimę, widzicie tu odległość dwa i pół centymetra i z tej strony też dwa i pół centymetra i resztę wypełnię ramkami, tu też dwa i pół centymetra, więc to powietrze powinno krążyć. Więc ja teraz przechodzę na ramki, które tutaj mają odległość, tu jak pokazuję palcem, od tego brzegu do tej cztery centymetry i to resztę, co zostaje, to jest trzy centymetry. Tak z jednej strony, jak i z drugiej strony, żeby to powietrze krążyło dookoła. Dookoła. I druga ramka taka sama. Widzicie to? A tu nie dwa i pół centymetra, tylko cztery centymetry. To powinno mieć cztery centymetry. Tu cztery centymetry powinno mieć. Jak ma cztery centymetry, to wszystko jest ok. I wtedy to powietrze krąży. Próbowałem już na takich ramkach i wcale pszczoły nie nadrabiają tutaj. Nie ma tutaj dzikiej zabudowy, tylko pszczoły muszą mieć więcej korpusów. Bo jak mają, nie mają gdzie składać wosku, no to wtedy robią dziką zabudowę. O co chodzi z, dziki, z dziką zabudową? W lipcu, no ale już nawet w czerwcu jest bardzo dużo y, tych woszczarek i one chcą ten wosk zaoszczędzić na wiosnę, żeby po prostu miały co, z czego budować y, plastry. Więc wtedy składają ten wosk w różnych miejscach, gdzie tylko mogą. Nie dość, że jest ich dużo, upchany ten cały y, ul jest y, pszczołami, to jeszcze te ostatnie zakamarki za, zabudowują woszczyzną, no więc duchota jest straszna. I przy tej wilgotności to tam jest tak jak u nas w jelicie grubym. Jak się dużo najemy, to mamy wzdęcia, więc pszczoły mają takie same <laughs> problemy. Muszą uciekać, dlatego brody się zawiązują pod yy, wylotkami, pod mostkami. Więc żeby tego uniknąć, proponuję takie ramki. Tu odległość trzy centymetry. Nie tak jak jest tutaj, że tylko, jak jest tutaj, że tylko jest jeden centymetr. To jest za mało. Musi być ten płaszcz, żeby ta pszczoła mogła wyjść i ten. I odległość i uliczki dwa i pół centymetra.
Na zimę. A nie jeden centymetr jak my mamy, dlatego że to jest pszczoła, pszczołę się ociera i nie, pszczoła jeśli znajdzie, jedna na, na drugiej znajdzie warozę, to ona ją złapie, ale po prostu jak ją zrzuci, to ona, ta waroza spadnie na następną pszczołę, która jest pod nią i nie możemy z tego diabelskiego kręgu wyjść. A jeśli będzie dwa i pół centymetra, to jedna pszczoła siedzi na jednej ramce, druga na drugiej ramce i w środku jest przestrzeń, przez taka szczelina, przez którą przeleci na dennicę, przeleci na dennicę waroza, bo pszczoły potrafią się oskubać z warozy. One chcą to robić, przegryzają żuwaczkami i tak dalej. Ludzie mają problemy, jak to przegryza tego. Przecież zobaczcie y, plastry. Jak jest stary plaster, prawda, twardy y, wosk, a pszczoły chcą zrobić z tego matecznik, to rozgryzają ten stary wosk. On jest twardy, wiecie o tym dokładnie, jak tniecie nożem. To on jest twardy, one go zgryzają i robią z tego matecznik. Bo rzadko mateczniki są z białego wosku, tylko są z ciemnego wosku zrobione, żeby one były sztywne. Żeby przy temperaturze trzydziestu czterech stopni nie zrobiły się esiki. Tylko żeby to było proste, więc dlatego pszczoły pod... robią nawet takie półkomórki na tym, żeby to się nie skrzywiło. Jak robią z białego wosku, a jak robią z czarnego wosku, to z ciemnego wosku, to z brązowego, to wtedy robią go prosto i on się nie krzywi. No więc o to tutaj chodzi. I trzeba zrobić więcej korpusów, albo dawać pół korpus i pszczołom ramki do odbudowania. U mnie w moich dziuplach pszczoły odbudowują sześćdziesiąt pięć ramek w ciągu sezonu. No ale ja podkarmiam na full, ja daję na full. I moje zużywają ponad sto kilogramów cukru w ciągu. Te. Ludzie mi zarzucają, że jak ja daję cukier, to z tego cukru jest miód. Nie, nie. To trzeba odpowiednio ustawić ramki, żeby pszczoły żarły cukier, czyli syrop z cukru, a, tego, a zostawiały miód. One dokładnie to wiedzą, bo to jest zgodnie z prostą zasadą.
Że my na zimę też zostawiamy sobie najlepsze. Kto robi byle jakie konserwy na zimę albo byle jakie przetwory, żeby mu się popsuły, to zawsze wybiera najlepsze owoce, dojrzałe, zdrowe, bez tak samo grzybów robaczywych nikt, nikt nie marynuje. Więc pszczoły robią to samo. I one jak składają mi do, na, e, miód do plastrów, to składają mi miód, a gorszy żrą. Dlaczego? Dlatego, że pszczoły przecież wiedzą, że latem one żyją do czterdziestu dni i taka pszczoła i tak jeszcze się y, lata, więc y, jak leci na pasieczysko, to leci prawie pusta, ona ma tylko w, w, w tym, y, no, zabiera ze sobą tylko trochę nektaru, żeby dolecieć na pasieczyska. Już na pasieczysku napełnia wolę tym nektarem i na tym nektarze, który zebrała, już leci z powrotem do ula. I znowu oddaje część i wraca z powrotem znowu na tym, czyli bo po to leci ta zwiadowczyni pszczoła, żeby dokładnie przekazać, jaka jest odległość i ile pszczoła może zabrać ze sobą pokarmu, żeby dolecieć na pasieczysko, bo resztę to już nazbiera. No więc te pszczoły się również żywią, więc ona oddaje, jak przylatuje, to oddaje wszystek y, syrop, a znaczy oddaje ten wziątek, a y, posila się cukrem i leci na cukrze z powrotem. No jeszcze raz pokażę to tu. No więc są dwa rodzaje. Tu są mniejsze na dwanaście centymetrów, a tu są na siedemnaście centymetrów. No. I ten ul powinien być lżejszy i mieć wzierniki. Ja tutaj pokażę aż na samym dole, ile tych wzierników tutaj jest. A tutaj zrobiłem taki numer, kawałek pleksji. Taki wydrukowałem taki y, numer, nie, podkleiłem i z tyłu jest Ta taśma klejąca, po prostu taśmą klejącą podkleiłem, a tutaj także to nie przemoknie, a wiem, jaki jest numer ula i wiem, o co chodzi. Akurat to ten ul jest zrobiony do eksperymentów, także tego. Ja nie robię jakichś cudów, tylko proste ule po to, żeby, no, żeby zmniejszyć koszty, żeby jak najwięcej uzyskać. Bo już wystarczająco dołożyłem do pszczół i uważam, że pszczoły, jak się dobrze prowadzi, to można na nich sporo zarobić i pszczoły są szczęśliwe, i pszczelarz jest szczęśliwy, i z żoną nie ma kłopotów, i rodzina, z rodziną można więcej czasu spędzić. Jak ja mam pięć uli produkcyjnych, czyli dziupli produkcyjnych, to ja sobie mogę poleżeć, kawę pić pod tym i śmiać się, a ludzie mają po trzydzieści, po sto uli i ciągle jeżdżą z nimi, ciągle kombinują i, i włosy im siwieją, co się z tymi pszczołami dzieje. A to jest prosta robota. Na najwięcej pszczoły i najbardziej wydajne są pszczoły na odległość dwieście metrów od ula. To już powtarzam kolejny raz. I tak trzeba ustawić pasiekę, żeby tylko pięć uli było i podkarmiać je cukrem. Wtedy można mieć duże efekty. No i nie, nie tego, nie wybierać pyłku, bo to jest niepotrzebne. A jeszcze co? Podam, podam jak robić tego z pięciu, z pięciu yy, tych rodzin produkcyjnych mogę zrobić do dwudziestu pięciu odkładów. Jak to zrobić, podam w następnym. To jest super sprawa i można te dwadzieścia pięć sprzedać i jeszcze na tym sporo zarobić. No ale to trzeba mieć jakieś te no, rojnice, czy po prostu odkładówki, no, żeby to wszystko zagospodarować. I pszczoły się rozwiną i będą silne, można sprzedawać. I bez warozy można oczyścić wszystko. Dobra, kończę. Wszystkiego dobrego. Do następnego razu.